Serdecznie zapraszam na kolejne spotkanie z cyklu Historia, prawda, teraźniejszość. Jak prowadzić stosunki międzynarodowe w kontekście przeszłości. W ramach naszego projektu skupiamy się na diagnozie węzłowych problemów relacji Polski z jej sąsiadami w przestrzeni historii i dyplomacji. Tym razem będziemy przyglądać się nowelizacji ustawy o IPN. Jej głównym celem jest stworzenie konstrukcji prawnej prowadzącej do braku możliwości przedawnienia zbrodni komunistycznych. Na początku odpowiemy na pytanie, czym jest dziś IPN i jak zmienił się od czasów śmierci prezesa Janusza Kurtyki, patrona naszej fundacji. Zastanowimy się, jak nowa konstrukcja prawna ustawy skutkować będzie w kontekście rozliczenia zbrodni komunistycznych. Przy okazji poruszymy jednak to, co bardzo nas interesuje, szerszy aspekt międzynarodowy. Jaka jest dziś pozycja IPN na arenie międzynarodowej po wcześniejszej nowelizacji, z której pod naciskiem międzynarodowym Polska szybko się wycofała? Jak poprzednia nowelizacja wpłynęła na pozycję Polski oraz samego Instytutu na świecie? Jaki jest krajowy i międzynarodowy odbiór polskich prac nad obecną nowelizacją i czy tym razem również możemy spodziewać się reakcji partnerów zagranicznych? Serdecznie zapraszam do obejrzenia transmisji debaty na żywo. Paweł Kurtyka, prezes Fundacji imienia Janusza Kurtyki.